Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do wtorkowej analizy na kanale Finmex. Dzisiaj, drodzy Państwo, powiemy sobie przede wszystkim <clears throat> o decyzjach banków centralnych, o zbliżających się decyzjach banków centralnych w sprawie polityki monetarnej. Dzisiaj z samego rana poznaliśmy decyzję Banku Centralnego Australii w sprawie stóp procentowych. Bank ten pozostawił stopy procentowe na niezmienionym poziomie zgodnie z oczekiwaniami rynkowymi. Dzisiaj jeszcze przed nami jest decyzja <clears throat> Banku Kanady w sprawie stóp procentowych, którą poznamy już bliżej południa. Można zatem powiedzieć, że rynki na razie otworzyły się dosyć wysoko, szczególnie rynki akcyjne, szczególnie DAX tutaj otworzył się mocną luką wzrostową. Także z jednej strony ten apetyt na ryzyko nadal na giełdach jest, z drugiej strony mamy bardzo ważne, mamy jeszcze przed sobą bardzo ważny odczyt z Banku Kanady w kwestii stóp procentowych, więc ta zmienność dzisiaj zarówno rano, jak i w środku dnia powinna być dosyć wysoka. Biorąc pod uwagę wczorajszy dzień i to, co się wydarzyło, warto powiedzieć i wskazać szczególnie dane z niemieckiego przemysłu. Ten przemysł widocznie, dosyć widocznie spowolnił. No dane możemy powiedzieć, że nie były aż tak koszmarne, choć były naprawdę kiepskie, jeżeli chodzi o niemiecki przemysł. Pytanie, co może być powodem? Przecież mamy okres świąteczny, tyle mówimy o zbliżającym się rajdzie Świętego Mikołaja, o tym, że zarówno inflacja, jak i P M I powinny, szczególnie dla usług, dla przemysłu, powinny być całkiem dobre jeszcze na koniec tego roku i w odczytach styczniowych, bo to będą odczyty za grudzień, bo przecież będziemy mieć ten wzmożony popyt, ten wzmożony zbliża się jeszcze, tak na dobrą sprawę jest jeszcze przed nami, także zarówno od inflacji, jak i od sezonowego na przykład zatrudnienia, jak i od P M I dla usług, dla przemysłu powinniśmy oczekiwać trochę więcej z racji tego, że jest potencjał do tego, by te odczyty były całkiem dobre. Natomiast tutaj dane z Niemiec wczoraj zaskoczyły, szczególnie niemiecki indeks zachowywał się dosyć mieszanie wobec tych danych. Natomiast szukając, przysłowiowo mówiąc, dziury w całym, można oczywiście szukać w światowym popycie na dobra szczególnie mocno produkowane, produkowane w Niemczech, na przykład samochody. Tutaj trzeba było po prostu przyjrzeć się bardziej strukturze, samej strukturze tego, jak kształtuje się, kształtują się te zamówienia zagraniczne. Wracając natomiast do sedna, jaka retoryka na razie panuje na ten moment na rynkach. Drodzy Państwo, cały ubiegły tydzień mieliśmy praktycznie, można by powiedzieć, taką retorykę, taki trend, który w dużej mierze był, był nakreślany, był nakreślany przez rentowności, był nakreślany przez Omikrona i potencjalne zmiany w polityce monetarnej FED'u. Natomiast jakby nie patrzeć, gdyby wszystko szło w stronę zacieśniania polityki monetarnej, neutralizowania polityki monetarnej przez Rezerwę Federalną, rentowności obrałyby zupełnie, zupełnie inny kierunek. Takie mieszane, mieszane nastroje, nawet poszłabym o powiedzenie, że w stronę jena, nawet nie dolara, bo ten dolar był nijaki w ubiegłym tygodniu, mogą z jednej strony sugerować, że ten tapering, przyspieszenie redukcji tempa do druku nie musi być takie oczywiste. A to wszystko przez zaburzone dane z rynku pracy, przez payrolle, gdzie mimo że bezrobocie w U S A faktycznie spadło, a to ten rynek pracy można powiedzieć, że mocno, mocno zawiódł nie tylko oczekiwania inwestorów, ale także ich projekcje wobec tego, że na grudniowym posiedzeniu usłyszymy, iż tapering zostanie przyspieszony. Pamiętajmy, że ten rynek pracy to jest ten element, na który Rezerwa Federalna szczególnie mocno zwraca uwagę. Zatem dlatego my taką, tak silnie przyglądamy się rynkowi pracy. I można powiedzieć, że cały tamten tydzień i to, co się wydarzyło w piątek, czyli te odczyty, w jakiś sposób potwierdziło to, że nie mamy takiej jasnej i klarownej sytuacji, w której inwestorzy pozycjonują się już bezpośrednio pod podwyżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. Natomiast dzisiaj rano poznaliśmy, poznaliśmy informacje dotyczące polityki monetarnej w Australii, tutaj bez zmian. Dzisiaj czeka nas jeszcze decyzja w sprawie polityki monetarnej, w sprawie stóp procentowych z Kanady. I według mnie w jakiś sposób będzie to nakreślało również to, co może stać się na grudniowym posiedzeniu Rezerwy Federalnej. Oczywiście nie mówię tu, że Rezerwa Federalna skopiuje bezpieczne ruchy innych banków, natomiast raczej przesłanie jest takie, że będzie to w pewien sposób nakreślenie tego, co inne banki dostrzegają, czego nie dostrzegają, czy również te procesy inflacyjne w końcu nie są nazywane przejściowymi, tylko, tylko realnym problemem ze wzrostem tego wskaźnika. Zerknijmy, drodzy Państwo, sobie może właśnie od rynku akcyjnego, od samej mapy, jak na ten moment to wszystko wygląda. Wspomniałam Państwu, że rynki otworzyły się, otworzyły się w stronę risk on, bardziej w stronę ryzyka. Cały tamten tydzień bazował bardziej na jenie, bardziej na spadających rentownościach, czyli zakupie obligacji. Złoto zachowywało się dosyć mieszanie. W tym tygodniu natomiast z braku w poniedziałek większych informacji na temat, na temat samego rynku, na temat samego trendu, na temat tego, jak to będzie wszystko wyglądało, jakie będą najważniejsze wydarzenia, czym będą się kierowały rynki, to otwarcie było raczej w stronę risk on, co obserwujemy na ten moment. Spółki z sektora finansowego mają się całkiem dobrze, a czują się one przysłowiowo mówiąc jak ryba w wodzie, kiedy są jakieś na horyzoncie podwyżki, podwyżki stóp procentowych. Rynek energii również, również wzrasta. No tutaj te czołowe spółki oczywiście są na zielono. Wczoraj najgorzej sobie radziła Tesla z racji doniesień o wszczęciu postępowania przez amerykański S E C w kwestii paneli fotowoltaicznych, które, które to Tesla wypuściła i które są wadliwe i nie poinformowała o tym odbiorców, także przy Tesli dzieje się trochę gorzej. Myślę, że myślę, że moglibyśmy, no tutaj akurat nie możemy tego sprawdzić dokładnie, ale dzisiaj już, już trochę mniej. Zaraz sobie zobaczymy, czy ta podaż została, została już w jakikolwiek sposób wyciągnięta. Spójrzmy sobie może z perspektywy, o właśnie, pięciu dni. Tesla, no można powiedzieć, że zanurkowała prawie z poziomu tutaj tysiąca stu sześćdziesięciu pięciu. No na ten moment w okolicach tysiąca wczoraj była nawet poniżej, była po dziewięćset siedemdziesiąt pięć, także jej notowania trochę zjechały, trochę zjechały na, na poczet tego. Na razie natomiast zerknijmy sobie może jeszcze na, na grupy, jak radzą sobie sektory z wyróżnieniem na dzień, tydzień oraz miesiąc. No na razie ten sektor energetyczny, można powiedzieć, że zjechał nam na drugie miejsce, jest równocześnie z sektorem nieruchomości. Na razie te bardziej tradycyjne rynki wysunęły się, wysunęły się trochę, trochę naprzód. Zerknijmy może sobie bezpośrednio na futuresy, bo to będzie, myślę, że najciekawsze. O, dokładnie już na ten moment widać to, co chciałam Państwu powiedzieć, czyli nastroje typu risk on. Zacznijmy od tego, że umacniają się bardzo mocno indeksy, praktycznie wszystkie na zielono, już w okolicach jednego procenta. Sektor energetyczny również na zielono, trochę gorzej tutaj, ale całkiem nieźle radzą sobie metale, metale, metale szlachetne, nawet na zielono część, część surowców. Natomiast patrząc po walutach, również widzimy apetyt na ryzyko z racji tego, że zarówno Australijczyk, jak i Nowozelandczyk na razie umacniają się najmocniej, czyli te waluty z antypodów, z czego Australijczyk dosyć dziwne umocnienie, no z racji tego, że Australia nie zmieniła swojej polityki w sprawie stóp procentowych, więc Australijczyk powinien raczej iść do dołu bądź, bądź zachować się wobec tego neutralnie, natomiast tutaj mamy wyraźne umocnienie. Najgorzej na tą chwilę radzą sobie te waluty absorbujące ryzyko, czyli dolar, dolar, jen i funt, natomiast funt z tych wszystkich e, absorbujących ryzyko na razie wygląda e, najlepiej. Jak natomiast kształtują się rentowności? Rentowności trochę, trochę nam, drodzy Państwo, odbiły od wczoraj takim, V, no nawet nie V-kształtnym, ale jednak otworzyły się luką, mamy wyciągnięcie i bardzo podobnie wyglądają wszystkie pary związane z jenem, funt do jena, euro do jena, dolar do jena, C A D do jena. Większość par zachowała się w podobny sposób, bo w dużej mierze, w dużej mierze naśladuje ruchy, ruchy na rentownościach. Zatem wygląda to na ten moment naprawdę obiecująco. Rentowności na razie się trochę kruszą z racji tego, że znajdujemy się już blisko, blisko takiego, można by powiedzieć, no już oporu, tak, na rentownościach przy poziomie jeden przecinek cztery sześć zero, lekkiej korekcie. Oczywiście będą ulegały również, również te pary, pary, drodzy Państwo, jenowe. Więc rentowności na razie, no nie można powiedzieć, że dosyć płasko, ale dosyć, dosyć mieszanie. Obserwowałabym te rentowności, handlując zarówno na złocie, jak i do tych wszystkich par jenowych, o których wspomniałem. Jak natomiast kształtuje się dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny? Mamy ze sobą decyzję w sprawie stóp procentowych. Tutaj, jak Państwo widzą, bez zmian utrzymane na poziomie zero przecinek dziesięć procent. W ciągu dnia będziemy mieli trochę danych dotyczących, już mieliśmy o dziewiątej produkcji przemysłowej w Niemczech, biorąc pod uwagę wczorajsze niezbyt dobre dane przemysłowe, te prognozy bazowały raczej wokół zero przecinek osiem, jeden przecinek dwa, natomiast wyszły, wyszły zdecydowanie lepsze. Niemniej jednak są to, drodzy Państwo, odczyty w ujęciu miesięcznym, nie rocznym, więc aż tak istotne nie są. Natomiast w ciągu dnia po godzinie dwunastej będziemy mieli odczyty P K B za trzeci kwartał oraz indeks nastroju ekonomicznego Z E F, więc ta zmienność koło dwunastej może być zdecydowanie wyższa oraz, co ważne, zmianę zatrudnienia w strefie euro. Natomiast idąc sobie głębiej, przede wszystkim poznamy trochę danych dotyczących eksportu, importu z Kanady, czyli bilans handlowy bardzo podobnie z U S A. No i co najważniejsze, będziemy mieli, będziemy mieli jeszcze dzisiaj, drodzy Państwo, spotkanie ministrów finansów ze strefy, ze strefy euro. Natomiast jutro decyzja w sprawie stóp procentowych w Kanadzie. Na razie projekcje są dosyć, powiedziałabym, dosyć mieszane, z racji tego, że z jednej strony dzisiejsze dane dotyczących stóp procentowych w Australii pokazały utrzymanie ich na podobnym poziomie. Kanada jest trochę bardziej jastrzębia, Jest trochę bardziej jastrzębia, zatem mimo że rynek wycenia na razie no to, że nie stanie się kompletnie nic, warto wziąć pod uwagę potencjalne zaskoczenie ze strony, ze strony rynku. Jak natomiast będą wyglądały, drodzy Państwo, te rynki tak czysto technicznie dzisiaj? Rentowności trochę wzrosły, złoto natomiast na razie, na razie się nie osłabia. Myślę, że te ostatnie spadki, które obserwowaliśmy na złocie, mimo że rentowności również spadały, wyceniły już w dużej mierze podaż tego złota. Na razie złoto w takiej mocniejszej kompresji przetestowało najbliższy poziom oporu na tysiąc siedemset osiemdziesiąt siedem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć. Na razie lekko się umacnia, ale można powiedzieć, że przez ostatnie dni, tą końcówkę listopada, początek grudnia, złoto zachowuje się dosyć płasko. Podobnie, podobnie będzie z notowaniami, z notowaniami srebra. Tutaj nie ma żadnego, żadnego impulsu, który mógłby pociągnąć te notowania w górę. Nasze pary tutaj, czyli euro P L N i U S D P L N, na razie bardziej w stronę złotego, z racji tego, że w środę, bodajże w środę mamy posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej i raczej te projekcje wobec tego, co zrobi Rada, nadal są wysokie, czyli oczekuje się dalszych podwyżek stóp procentowych, tej ostatniej podwyżki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Idąc do takich bardziej głównych par walutowych, funt do jena, <coughs> przepraszam, również uległ, uległ korekcie na ten moment. Te nastroje na razie risk on bardziej widzimy na indeksach niż na walutach. Tutaj dosyć waluty jeszcze na razie dosyć, dosyć mieszanie. Na razie widzimy przetestowanie tego, tego poziomu podaży ulokowanego tu przy jeden przecinek trzydzieści dwa osiemset pięć. Na razie mamy go przereagowanie. Potencjalne, potencjalna akumulacja zleceń kupujących to jest dopiero miejsce jeden przecinek trzy dwa trzy pięć pięć. W kwestii funta trochę można powiedzieć, że jest w ogóle na funtach czy w Wielkiej Brytanii trochę spokojniej z racji tego, że ta retoryka podwyżek na razie ucichła. Mówię na razie, bo wiadomo, że może być różnie na najbliższym posiedzeniu, jednakże tutaj in plus dla funta trzeba oczywiście zaliczyć to, że retoryka Baileya oraz całego Banku Anglii na razie jest na korzyść tej waluty. Jak natomiast wyglądają te pary, o właśnie funtowe z jenem. Mamy większe osłabienie, no z racji tego, tak jak powiedziałam, drodzy Państwo, rentowności. Proszę zobaczyć, że spadające rentowności, cały ten wykres rentowności praktycznie dobrze odwzorowuje to, co się zadziało na samym funcie do jena. Bardzo podobnie będzie wyglądało euro do jena, więc warto tą parę śledzić, szukając potencjalnych miejsc do sprzedaży, potencjalnych miejsc do kupna. No na razie te waluty surowcowe Na razie te waluty surowcowe dosyć płasko, euro-dolar natomiast od wczoraj w takim mocniejszym ścisku wykreowanym na tej świecy, no można powiedzieć, że to taki mocny ruch kompresyjny. Z jednej strony jest tu miejsce, czyli można powiedzieć taka strefa, strefa pierwszej podaży, czyli zleceń kupujących, strefa zarówno oporu przy jeden przecinek trzynaście siedemset trzydzieści dziewięć, natomiast takie kolejne miejsce potencjalnego wsparcia dla euro-dolara to jest jeden przecinek dwanaście trzysta sześćdziesiąt jeden. Można powiedzieć, że prawie no tutaj ponad sto pipsów różnicy. Natomiast euro-dolar dosyć płasko, bo zarówno dolar nie ma tutaj jakiejś większej przewagi, tej, o której mówiłam, że w tamtym tygodniu dolar był nijaki, bo z jednej strony mieliśmy kiepskie payrolle, dużo ryzyka omikronowego, którego nie zaobserw-, nie zaabsorbowało ani złoto, tylko, ani dolar, tylko jen. No a z drugiej strony mamy cały czas nastroje risk on, które jeszcze nie, których jeszcze nie widzimy po walutach, czyli między innymi e, na przykład po notowaniach e, euro. Także e, dzisiaj może być dosyć ciekawy z racji tego, że na razie tylko indeksy e, pną się do góry, może właśnie to, mm, to Państwu pokażę. E, choćby DAX bardzo ładnie na otwarciu przekroczył poziom, e, poziom najbliższego wsparcia na piętnaście tysięcy czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia trzy. Tutaj potencjalnym kolejnym miejscem, gdzie DAX może, mówiąc wprost, poszybować, jest wyciągnięcie, wyciągnięcie tegoż dołka, czyli piętnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt siedem. Jeżeli takie nastroje faktycznie będą zachowane, to te indeksy śmiało mogą powrócić do swoich historycznych, historycznych, drodzy Państwo, szczytów. Tutaj bardziej widać, pokażę Państwu na innym wykresie, bardziej widać tą lukę na DAXie, która się utworzyła. Na razie ta świeca rozpoczęła pokrywanie, pokrywanie tejże, tejże luki na DAXie. Także na ten moment nastroje na giełdach bardziej w stronę risk on. Czekamy jednak w środku dnia, jak będą wyglądały, jak będą, drodzy Państwo, wyglądały odczyty ekonomiczne z kalendarza. Na ten moment dziękuję serdecznie Państwu za udział w analizie. Jutro zerkniemy sobie na kryptowaluty, ponieważ tam w, przez weekend mieliśmy dosyć, dosyć ciekawy zjazd. Przeanalizujemy sobie to wszystko od początku. Także na ten moment dziękuję serdecznie Państwu i zapraszam do środowej analizy. Do zobaczenia.